Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowna Rado, panie burmistrzu. <clears throat> Ja w Holandii, w Austrii, w Niemczech, w Belgii i tam ta infrastruktura, można powiedzieć, jest wspaniała. Oczywiście gdyby ta infrastruktura tam była słaba, to by był kataklizm samochodowy. No u nas myślę, że w najbliższym czasie to powstanie, natomiast pan dyrektor nie był na komisji. Ja chciałem zadać pytania, głównie chciałem zapytać o trasę Tarnowskie Góry-Lubliniec, która jest w fatalnym stanie i dalej. Proszę zauważyć, że od Lublińca w kierunku Kluczborka to już jest dobra trasa i nie wiem, czy spowodowany fakt, że ten odcinek jest w fatalnym stanie, z Tarnowskich Gór do Lublińca nie jeżdżą pociągi pospieszne, które potem oczywiście jadą dalej w kierunku Poznania. Proszę zauważyć, że pociąg z Tarnowskich Gór do Lublińca, odcinek 30 km jedzie godzinę, przeszło godzinę, a z Lublińca, oczywiście w Lublińcu trzeba się przesiąść i z Lublińca do Kluczborka jest 52 km i pociąg jedzie 20-25 minut. Także taka jest różnica i to jest bardzo ważny odcinek również na terenie naszej aglomeracji śląskiej, jak również na terenie naszych dwóch powiatów, czyli powiatu lublinieckiego i powiatu tarnogórskiego. Oczywiście nie możemy się jeszcze porównywać do Unii Europejskiej, bo tam pociągi jeżdżą bardzo szybko. Proszę zauważyć, że z Rotterdamu na przykład do Brukseli jest 150 km i pociąg jedzie niespełna godzinę. To jest zwykły pociąg pośpieszny, to nie jest jakiś pociąg ekspresowy. Podobnie na przykład z Rotterdamu do Amsterdamu jest 80 km i jedzie pociąg 20 minut. Także to są odległości, które są poruszane. Te pociągi jeżdżą co 10, co 15 minut. U nas gdyby jeździły gdyby były dobre te linie, to ja często również korzystam z właśnie tego ruchu kolejowego i rzeczywiście można szybko się przemieszczać na terenie Polski, a proszę zauważyć, że no teren Polski w porównaniu do innych krajów, takich jak Austria, Holandia czy Bruksela, to jest 10 razy większy. I będziemy, gdzie oczywiście w tej Unii Europejskiej, o których państwach mówiłem, to tam są bardziej rozbudowane drogi szybkiego ruchu i autostrady jak w Polsce. Dlatego mamy tą świadomość, że trzeba będzie większe nakłady z budżetu państwa kierować na infrastrukturę kolejową. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kolejny do głosu zapisał się radny Stefan Ziętkowski. Proszę bardzo, udzielam panu głosu.